Dzisiaj pokażę wam konto w Brawl Stars, które jest aż niemożliwe. Ja dalej nie dowierzam, że ono serio istnieje. Zaraz powiem wam, co w nim takiego dziwnego, ale zanim do tego przejdę, tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym shorcie, wystarczy, żebyś mnie subskrybował, z góry dziękuję. Ale dobra, w tym niemieckim klanie, którego ID wyświetlam wam tutaj, znajduje się gracz o niku Luftpumpe, który ma około 35 tysięcy pucharków i na pierwszy rzut oka, no to jego konto wygląda normalnie. Zobaczcie, ile ma winów duo, ponad 70 tysięcy, to już jest grube, ale nie o tym. Jak wejdziemy sobie na specjalną stronkę Brawl Ace, gdzie można sprawdzać, ile punktów masterowania gracze mają na danej postaci, no i wpiszemy tam ID tego gościa, no to przy tiku wyskakuje, że ma on zdobyte łącznie ponad 2 miliony i 200 tysięcy punktów masterowania. Czajcie to? Przypomnę, że żeby dostać tytuł masterowania na danym zadymiarzu, to trzeba wbić około 25 tysięcy takich punktów. A ten chłop łącznie zdobył ich na tiku ponad 2 miliony 200 tysięcy. Co po szybkiej matematyce wychodziłoby, że zdobył ten tytuł na tiku aż 88 razy. Ja nie wiem, kto gra na tym koncie, ale to jest chyba jakiś duch. Jak można tyle gierek na tiku zagrać i jeszcze wygrać? Zostawcie łapkę w górę, to pokażę wam kolejne dziwne konto w kolejnym shorcie.